Był?
Brawo.
Kolega Damian, byłeś na tym jedzeniu?
Brawo.
Dziękuję. Ja też się bardzo jestem zadowolona, że spełniło mi się następne marzenie.
Jakby ktoś z Państwa powiedział mi, gdzie jest to jedzenie. O tam, widzisz ta cztery w czarnej bluzie. Ona cię pokieruje. Dzięki.
Dzięki Tobie, bo mnie zmotywowałeś do tego maratonu.
Drodzy Państwo, zostały ostatnie smoothie, dosłownie na palcach jednej ręki.
Chociaż nie wierzyłam w to, że dam radę.
Zobacz, jak lekko, jeszcze masz energię.
Tak, energia jest, tylko wiadomo, że nogi, no trzeba uważać na te skurcze, tak? Bo to jest jednak duży wysiłek. Także ode mnie dostaniesz tą drugi medal, tą drugą połówkę, bo mnie do tego maratonu zmotywowałeś.
A, dziękuję. Widzisz, da się. Nie było wcale tak ciężko.
Tak, tak.
Było bardzo ciężko? Bo ja widzę, że ty masz energię jeszcze.
Mam energię. Ja minęłam metę i biegłam dalej, nie wiedziałam, czy to meta jeszcze.
Patrz, a przeczytałaś to?
Tak, tak, czytałam.
Nie widziałaś, a na samym końcu pewnie zauważyłaś, co?
Damian, jak masz fajnie tu słuchawki założone, tak jakbyś słuchał różnymi płatami mózgu.
Widziałam to. Widziałem, że dasz radę. Wiedziałem, że dasz radę.
Bo ty to czytałaś, biegnij mamo, biegnij mamo, biegnij.
A, tak, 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 no, no tak, no tak.
A później wiedziałem, że się uda. Teraz to widzisz.
Słabo, normalnie.
A, że teraz, o tego nie widziałam, to odwrotnie,
Maratończycy cieszą się,
No,
że dasz
celebrują, bo raczej nie ma, że
widzisz?
radę, no,
słabo.
Jak biegłaś, to
super.
Zrobiłeś to, gościu.
było tak, a za mną było tak.
No tak, tak.
No wiem, że słabo, ale wyobraź sobie, że
To jeszcze raz ci gratuluję.
No.
tydzień temu w Berlinie było 30 stopni.
Jeszcze raz, piątka, mocno.
A,
Tydzień temu 2 dni po maratonie było
I jakie jest następne wyzwanie?
nie wiem, muszę się
30 stopni.
Kolejny maraton?
zastanowić.
Więc naprawdę
Wierzysz w siebie, że możesz się zapisać?
A mogę kolejny maraton w sumie, tak.
Widzisz?
Może już debiut jest zaliczony, tak.
I debiut jest. Debiut jest i od teraz startujesz.
Tak, bo bałam się, słuchaj, no dwie noce prawie nie spałam, tak, bo przeżywałam strasznie, tak, nie wiedziałam, jak to będzie.
Był też pan, który miał ponad 80 lat. Dobra, to chodź, jeszcze raz.
zrobiłem.
Nie, nie, nie podnoś mnie, bo nie, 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 bo
Brawo.
Powiedziałem, teraz będzie, teraz powiem tak, teraz będzie
wiesz, bo mogą mi,
Tak?
lepiej.
takie mam napięte mięśnie.
W sensie przez kilka dni będziesz cierpiał, ale potem będzie dużo.
To chodź. Brawo, duma, inspiracja dla was.
No, tak. Wierzcie w siebie.
O, ugryź, ugryź. O, jest.
Szacun, gościu. Szacun. No to tym bardziej, gościu,
O, dawaj tak teraz.
A, tak, to jest dla ciebie medal.
szacun, że wiesz, sam z głową wygrałeś, bo to jest chyba jednak drugie zwycięstwo z głową, nie?
Smyczka, tak, ja też, ty ma, o,
Wszystkiego dobrego,
O.
razem.
odpoczywaj, trzymaj się. No i obiecuję ci, że na kolejnych na pewno będzie lepszy czas.
O, i teraz tak.